Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na tydzień dziesiąty szesnastego listopada dla urodzonych w poszczególnych znakach Zodiaku. Zobaczmy, jaka energia będzie towarzyszyć urodzonym w znaku barana. Dwójka monet. Dwójka monet jest bardzo fajną kartą. Po pierwsze, zdobycie, umiejętność zdo-, zrobienia tak zwanego balansu, czyli zdobycia równowagi między pracą a odpoczynkiem. Tu w tej karcie jest intensywna praca, taka bardzo, wiecie, puch, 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 przeplatana okresami lenistwa. I jest to świetna, e, e, świetna energia tej karty, dlatego że nie skupicie się tylko na pracy, albo tylko na odpoczynku, lenistwie, albo, nie wiem, życie w świecie marzeń, tylko po prostu będziecie fajnie, mocno, dobrze pracować, po to, żeby móc równie intensywnie e, korzystać z czasu wolnego, z odpoczynku. Ta karta mówi o dwóch źródłach utrzymania, dwóch pracach, dwóch e, finansowaniach jakby, e, takiej podwójnej mm, lukratywności w działaniu, w pracy. Karta mówi o podpisaniu dokumentów, o tym, że y, przyjdzie Wam podpisywać jakieś ważne papiery, ważne dokumenty, umowy albo, albo faktury na przykład, więc y, takie formalne, bardzo formalne dokumenty. Y, tak jak powiedziałam, dwoistość w tej karcie, równowaga, złapanie równowagi y, i y, dobry, fajny, pieniężny czas. Czego chcieć więcej? Co dla urodzonych w znaku byka w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada? Dziewiątka mieczy. Moje drogie byki, czymś się bardzo przejmiecie. Czymś się bardzo zestresujecie. Coś może się wydarzyć. Jakaś nieprzyjemna sytuacja w waszym życiu może się wydarzyć, ale wy będziecie tworzyć sobie scenariusze, tworzyć sobie lęki. Będziecie się tymi lękoma bardzo nakręcać, na, e, taka, wpadniecie wręcz nawet w taką spiralę e, czarnowictwa. I teraz tak, po pierwsze, lęk jest tylko w Was i Wy sami go tworzycie. E, mało tego, niewiele procent rzeczy, z których Wy sobie wytworzycie i utworzycie, się spełnia. A jeszcze dodatkowo w tej karcie jest to, że pod koniec tygodnia, patrząc wstecz i na Wasze reakcje, niespanie, płacze, Takie nerwo, ner, nerwowość, panika, lęk, obawy. Stwierdzicie, że ta sytuacja, która to wszystko wywołała w Was, nie była adekwatna do Waszej reakcji. Wam się uda pewne rzeczy poukładać, rozwiązać, pewne rzeczy się w ogóle nie wydarzą z tego, co sami się nakręcicie i co stworzycie ten filmik we własnej głowie. Dlatego, drogi byku, ja wiem, ja wiem, jak bardzo trudno jest nie wpadać w panikę, w rozpacz, w bezsenność z powodu jakiejś sytuacji. Tak naprawdę poza zdrowiem to nie ma sytuacji bez wyjścia. Bo wiadomo, jak jest choroba, no to trzeba ją przejść. Ale wszystko inne da się wyjaśnić, zorganizować, ogarnąć. I, i nie warto, drogi byku, żebyś aż tak bardzo emocjonalnie podchodził do sytuacji, która się stworzy i którą ty będziesz jakby mm, sobie też sam właśnie, tak jak mówię, tworzył, bo to sytuacja się stworzy, ale wy ją tak obudujecie e, tym lękiem, paniką, czarnowictwem, że to się od, o was, na was odbije zupełnie niepotrzebnie, bo naprawdę um, aż tak źle nie będzie. Co dla urodzonych znaku bliźniąt w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada dla Ciebie, drogi bliźniaku, piątka mieczy. Pamiętaj o jednym, drogi, to jest taka rada spłynąca z tej karty. Zanim podejmiesz jakąkolwiek walkę o cokolwiek, to dobrze się zastanów. Spróbuj mm, ogarnąć, czy wynik, który masz osiągnąć, który chcesz osiągnąć, który osiągniesz, będzie wart zaangażowania, walki i emocji, żeby to osiągnąć. Twoich emocji, Twojej walki, Twojego szarpania, Twojego zdrowia psychicznego i fizycznego. Ty wygrasz. Oczywiście, że osiągniesz ten sukces, który cel, który sobie obrałeś i zamierzasz, tylko czy to będzie warte? Czy to będzie warte y, tego sukcesu, to co włożysz, to co stracisz przy okazji, czy ten zysk będzie opłacalny dla Ciebie w ogólnym rozrachunku? Bo wiecie, są pewne marzenia, które, na których bardzo nam zależy, tylko nie zawsze droga do nich będzie prosta, łatwa. A jeżeli osiągniemy ten sukces i te marz- to marzenie się spełni, to może się okazać, że wcale nie w taki sposób, w jakim żeśmy sobie to wyobrażali, I konsekwencje tego wszystkiego, tego, tej wygranej mogą być dla Was bardzo trudne i, i, i no przede wszystkim bardzo trudne. Wygracie, zwyciężycie, ale jakim kosztem? Dlatego warto, zanim podejmiesz jakąkolwiek walkę, czy nawet stanięcie po którejś stronie konfliktu, czy wywołanie w ogóle tego konfliktu jakiegokolwiek, czy warto jest, czy nie więcej stracisz mm, i emocjonalnie, i fizycznie, i wizerunkowo, niż to, co osiąg- niż to, co osiągniesz. Uważaj na plotki, pomówienia i takie no, kłamstwa, które mogą być na Twój temat, drogi bliźniaku, rozpowiadane, bo z tym będzie Ci się trudno pogodzić i z tym będzie trudno sobie poradzić. Trudniejszy czas lub inaczej, on może być trudniejszy, jeśli dobrze nie przemyślisz strategii i konsekwencji swojego działania, które rozpoczniesz albo będziesz miał możliwość rozpoczęcia w tym tygodniu. Co dla urodzonych w znaku raka w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada? Dla Ciebie, drogi raku, Paź monet. Paź monet mówi o szkoleniach, kursach, nauce, o podniesieniu własnych kwalifikacji zawodowych, o zdobyciu jakiegoś uprawnienia, dokumentu, zdania egzaminów lub podjęcia dopiero nauki, szkolenia i, i właśnie, właśnie zdobywania kwalifikacji, żeby później w pracy mieć lepiej. Tu jest, tu są wszelkiego rodzaju właśnie kursy, szkolenia, podyplomówka, studia. To wszystko, które, tak jak mówię, może Wam dać albo dodatkowy dokument, jeśli chodzi o Wasze sprawy zawodowe, albo w ogóle zmiana zawodu. Tu nie ma szkoleń, jakby to powiedzieć, nie wiem, nauki e, dziergania paputków na drutach, chyba że kiedyś w przyszłości będziesz chciał, chciała e, zarobkować, zarabiać dzierganiem tych paputków. Tym to się różni od jakichś tam, nie wiem, szkoleń typu, nie wiem, gra na flecie, którego jest to hobbystyczna gra, hobbystyczna gra. Tu nie ma hobby, tu jest bardziej e, rozwój zawodowy. Co dla urodzonych w znaku lwa w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada? Dla Ciebie, drogi lwie, Paź kielichów, wyjdziesz za czyjś pleców, przedstawisz się, pokażesz się z innej, dobrej strony, zaprezentujesz swoje osiągnięcia zawodowe, swoje osiągnięcia w ogóle jako twoje, czy to właśnie hobbystyczne, czy to właśnie z punktu widzenia zawodowego. Możesz przedstawić osiągnięcia swojej, swojego miejsca pracy. Tu jest pokazanie siebie na scenie. Może się zapiszesz do kółka teatralnego, to <laughs> wszystko, wszystko jest możliwe. W każdym razie tu jest e, czas, kiedy zostaniesz dostrzeżony. Kiedy właśnie swoją postawą, umiejętnościami, działaniem ktoś zwróci na ciebie uwagę, pokażesz się. E, to jest niestety karta dużych emocji, takich, bo jak to kielichy. Tydzień będzie bardzo emocjonalny dla ciebie, w sensie możesz być nadwrażliwy. Mogą, możesz bardzo łatwo ulegać wzruszeniom e, i odbierać rzeczywiście do siebie rzeczy, które wcale ciebie nie mogą, nie muszą dotyczyć. A i to jest właśnie taki trochę sentymentalny e, tydzień płaczliwy, ale mm, ta karta niesie za sobą pewne sukcesy, osiągnięcia, także osiągnięcia spokoju pewnego, pogodzenia się z pewnymi rzeczami. Ale generalnie zostaniesz, drogi lwie, dostrzeżony ze względu na swoje umiejętności, działalność, operatywność, kreatywność. Jakieś twoje atuty zostaną dostrzeżone przez innych i dzięki temu jest to jakaś forma sukcesu. Tak. Bardzo często jeszcze mi ta karta pokazuje, że y, będziesz rozmawiać, możesz y, się zaprezentować na rozmowie kwalifikacyjnej. Co dla urodzonych w znaku Panny w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada, a dla Ciebie, droga Panno, y, Paź monet. Paź monet mówi o szkoleniach, kursach, kwali-, kwalifikacjach zawodowych, podnoszeniu ich, nauki języków, nauki e, dodatkowych, nie wiem, osiągnięcia wyższego stopnia w, w zawodzie. To znaczy zebrania dokumentów, doszkolenia się, czyli nie wiem, może być tak, że pójdziesz albo na egzamin, albo rozpoczniesz kurs y, wyższego certyfikatu znajomości języków obcych, jakiegoś języka. To jest, które Ci się przyda w pracy, albo nie wiem, nowych przepisów, albo jakieś... W każdym razie, tu są szkolenia, nauka, yy, może być podyplomówka, mogą być kursy, mogą być, tu nie jest ma indywidualnego, tylko yy, to są takie, wiecie, studia, studium, kursy, szkolenia, które podniosą Twoje kwalifikacje, zdobędziesz dodatkowe umiejętności, dodatkowy papier, żeby później w kolejnych może miesiącach, może latach ten papier Ci się na pewno przyda. I żeby później, jeśli przy zmianie pracy czy przy, przy szukaniu innej formy zarobkowania, ta, ten papier zdobyty właśnie w paziu monet e, bardzo Ci się przyda. Paź monet to też są finanse, bardzo dobre, dobre finanse, może nie takie, wiecie, wow, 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 ale dobra, dobre finansowanie, także spokojny, pracowity, yy, naukowy, że tak powiem, yy, tydzień dla Ciebie, droga Panno. Co dla urodzonych znaków wagi w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada dla Ciebie, drogi, e, droga Wago, jest tu mam, e, chciałam powiedzieć runa Berkano, <laughs> tak, ale czwórka buław. Czwórka buław mówi o spokoju, o sielance, o radości, o odpoczynku, o takim dobrym, e, serdecznym czasie. Tu akurat jest na przykład, no Berkano to jest rodzina, ciąża, macierzyństwo, e, ale czwórka buław e, to jest, widzicie, para. Para, która się bardzo przytula, kocha się, e, widać, że są zakochani, o tak powiem. No, czyli też dobry czas partnerski, ale tu jest generalnie czas spędzony w czterech ścianach. Może być to też poszukiwanie nowych czterech ścian, zmiana, mm, może nie sama mm, przeprowadzka, co może dojrzenie do tego, żeby, żeby zmienić albo coś w czterech ścianach swoich obecnych, albo ogólnie poszukać mieszkania, domu, e, przejrzeć oferty. Odpoczynek w czterech ścianach. Nie ma tu hulaszczego trybu życia pod tytułem, chociaż jest tu jakieś świętowanie, ale nie raczej w, tylko w gronie e, najbliższych, bardzo najbliższych, czyli partnera, partnerki lub samym. Dobry, dobry, dobrze e, spędzony czas, odpoczynek w czterech ścianach, e, bez takiego, tak jak powiedziałam, hulaszczego trybu życia, czyli nie jakichś hucznych imprez, tylko mm, według własnych zasad, we własnym kącie i tak jak będziesz chciał. To jest ładowanie akumulatorów. To jest też, może być czas urlopu na przykład, albo jakiegoś odseparowania od pracy, zwolnienia tempa, o, tak bym powiedziała. Co dla urodzonych w znaku Skorpiona w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada, dla Ciebie, drogi Skorpionie. Trójka monet. Trójka monet jest bardzo też bardzo fajną kartą. Przede wszystkim bardzo dobre finanse, e, współpraca na każdym polu, czy to współpraca zawodowa, czy współpraca dom, w domu z partnerem. E, Działanie, praca, ale wiadomo, że za dobre finanse. Będziesz, może i się napracujesz, ale będziesz wiedział, wiedziała, za co pracujesz. Premie, nagrody i rzeczywiście docenienie tego, co robisz i w jaki sposób robisz. E, karta, która mówi nawet o awansach, e, nawet o takich, e, no może być tak, że część z Was podniesie się, że tak powiem, w, w sprawach zawodowych, bo trójka monet to są ewidentnie sprawy zawodowe. Tak jak powiedziałam, może być współpraca partnerska, ale generalnie jest to, są sprawy zawodowe i czas spędzony wokół pracy. Czyli może być tak, że część z Was zmieni pracę. Będzie to, albo przynajmniej jest to dobry czas, żeby poszukać czegoś nowego, innego, jeśli obecna praca Ci nie leży. Jest, jeżeli w ogóle nie masz pracy, to jest to dobry czas i bardzo często ta karta mi pokazywała już wcześniej, że tą pracę dostaniesz. I karta, która mówi nawet o możliwości awansu, osiągnięciu sukcesu, prestiżu zawodowego. Na pewno zostaniesz w jakiś sposób zauważony, zauważona i doceniony. Doceniony. Także czas bardzo dobry zawodowo, partnersko również. Jakaś ogólnie współpraca, która Ci się uda. I, i dobre finanse, do, dostrzeżenie Ciebie i w jakiś sposób prestiż i awans. Może społeczny, może zawodowy. Rodzinny? Czemu nie? Co dla urodzonych w znaku Strzelca w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada? Strzelcu drogi mój, dwójka kielichów. Dwójka kielichów jest kartą przede wszystkim romantycznej miłości, ale nie takiej już do końca życia i wow, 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 ojeju, ojeju, tylko to jest e, wzbudzanie dopiero. To jest romantyczność, miłość, randki, spotkania we dwoje. E, oczywiście, jeżeli jesteś poszukującym strzelcem, poszukującym partnera, partnerki, to bardzo prawdopodobne, że w tym tygodniu albo kogoś spotkasz, albo już się zaczniesz, jakby to powiedzieć, zacieśniać tą znajomość, czyli poznawać się z tym potencjalnym partnerem, partnerką. Spotkania, właśnie randki, kino, jakaś kolacja, lampka wina, e, rozmowy, ciepłe, serdeczne rozmowy. Jeżeli, e, jeżeli jesteś e, w związku i coś, ten twój związek, można by powiedzieć, mm, inaczej. E, jeżeli jesteś w związku, to będzie taki czas ciepły, serdeczny, rozmowy Nie o prozie życia, tylko o, nie wiem, zainteresowaniach. To będą takie jakby mini randki, czyli poznanie, opinie na jakiś temat od drugiej strony, ale to nie będzie od, od partnera lub partnerki, lub od, od, ty świetnie porozmawiasz z partnerem, z partnerką, partner, partnerka porozmawia świetnie z tobą. Czas we dwoje, naprawdę, bez tej prozy życia, bez tego, że trzeba, e, nie wiem, kupić nową pralkę albo, albo nie wiem, dzieciom, dzieci potrzebują e, cymbałków. To jest zupełnie będzie czas dla Was, dla związku, dla partnerstwa, ciepła, serdeczna rozmowa. Czasem jest to rzeczywiście przy lampce wina, czasem jest przy kubku herbaty, a czasem przy kubku z kiślem. Mm. Wiecie, o co mi chodzi? Taki naprawdę czas dla Was, takie y, fajne, ciepłe spotkanie. Pamiętaj, drogi Strzelcu, że jeżeli będziesz potrzebować jakichś zmian zawodowych i wybierasz się na rozmowę ze swoim przełożonym, idź w ciepłej, serdecznej, dobrej, mądrej atmosferze. Nie z pozycji siły, nie z pozycji awantur, nawet jeżeli idziesz ze sprawą taką niesprawiedliwości, poczucia niesprawiedliwości. Idź na argumenty, na ciepło, na, na serdeczność i więcej uzyskasz niż e, idąc właśnie z taką, jak ja to mówię, paszczurem rozdartym w nerwach. Dobry, jeszcze raz podkreślę, serdeczny, ciepły, romantyczny czas, spokojny dla Ciebie, drogi Strzelcu. Co dla urodzonych w znaku Koziorożca w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada? Królowa Buław. Królowa Buław, o, do góry nogami się. Królowa Buław. Karta, która mówi o bardzo y, ognistej energii. Będzie, uważaj na poparzenie, ale nie, niecier-, niecierpliwość, kre-, ale kreatywność. Brak poukładania, gdzie Ty, drogi Koziorożcu, lubisz mieć wszystko tak korekt i, i perfekt. No niestety, tu wszystko, Twoje plany mogą się wywalić do góry nogami. Owszem, może Ci się to udać, ale to nie będzie tak łatwo, prosto i tak zgodnie z harmonogramem. E, tu będzie nieprzewidywalność, yy, zmiany gwałtowne decyzji. Będziesz musiał bardzo logicznie i logistycznie myśleć, yy, i to Cię bardzo zmęczy. Ten tydzień Cię bardzo zmęczy, mimo że tu jest naprawdę fajna, radosna atmosfera i energia, taka, ale Ty nie lubisz chaosu, a w tej karcie jest chaos, zamieszanie. W tej karcie jest nieprzewidywalność, taka rozgorączkowanie, takie jakby siedzenie na gorących fajerkach i takie mm, Nie nerwy, ale takie podekscytowanie też. W tej karcie jest też pożądanie. W tej karcie jest e, taka emocjonalność e, fizyczna, pociąg fizyczny do drugiej osoby. Tu część z Was może spotkać e, osobę, która Was zafascynuje. Czy to bez względu na to, tu wyszła królowa, ale może to być mężczyzna, może to być kobieta, więc w Wasze życie wejdzie ktoś, kto na przykład będzie stwarzał ten chaos, o którym mówię. I oczywiście na początku jest fajnie, bo jest nieprzewidywalnie, bo jest spontanicznie, bo jest coś, ale pod koniec tygodnia możecie po prostu mieć serdecznie wszystkiego dosyć. Z racji tego, że właśnie będzie tak e, nieprzewidywalnie. Czego Wy nie lubicie, czego Wy nie, będzie Wam się trudno z tym, e, w tym wszystkim połapać. Dacie radę, bo to tylko tydzień, no ale tak energetycznie, drogie koziorożce, będzie dla Was za mocno. Ta nieprzewidywalność i ten chaos będzie dla Was za mocny. Co dla urodzonych w znaku wodnika w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada. Drogi wodniku, dla Ciebie dwójka mieczy. Może być podróż samolotowa. Gdzieś niespodziewanie, weekendowo może. Sobie gdzieś tam polecicie na krótki wypad. Polecisz. Polecicie wodni, wodniki polecą. E, co mogę powiedzieć? Karta, która mówi o wycofaniu się, przemyśleniu. E, właśnie, po to wycofacie się z pewnych rzeczy, z pewnych działań, po to, żeby przemyśleć, po to, żeby spróbować pozamykać przeszłość i otworzyć się na przyszłość. W tej karcie jest taka pewna walka samego ze sobą w środku, co robić, co, co, gdzie iść. Owszem, skupicie się na tu i teraz, ale to będzie takie dojście do wniosku, że czas zamknąć przeszłość, czas się pogodzić z pewnymi rzeczami i czas, czas jest... Bo będziecie zdawać sobie też sprawę, że dopóki nie zamkniecie tej przeszłości, to tak naprawdę przy całej chęci przyszłość do Was nie przyjdzie, bo to będzie was, ta przeszłość będzie Wam ciążyła do tego, żeby wpuścić nowe, inne, lepsze. Mm. Dlatego tu te przemyślenia Wasze e, będą takie bardzo racjonalne. E, uważajcie na oczy. Mm, uważajcie na, na to, żeby, żeby no, chronić te oczy, tak? Jeśli będziecie potrzebowali skorzystać z okulisty czy z optyka, to będzie to dobry czas.
Żeby, żeby te oczy w jakiś sposób sobie zabezpieczyć i chronić. Tak, z jednej strony byście chcieli iść i działać, ale z drugiej strony Was ta przeszłość będzie trzymać w tym, co jest i wreszcie naprawdę podejmiecie już taką mm, definitywną, solidną, mocną decyzję, że nie ma przyszłości, jeśli nie pożegnasz prze- przeszłości. I to będzie taka najbardziej znacząca energia w tym tygodniu. Może być tak, że wycofasz się z pewnych relacji. Może być tak, że wycofasz się na chwilę, nie wiem, chociażby jakimiś, nie wiem, kilkoma dniami wolnymi, jeśli chodzi o pracę, jeśli ta praca gdzieś tam ci ciąży i, i no tak, taki czas zastanowienia się i podejmowania decyzji, zamykania tego, co było, żeby otworzyć na to, co będzie i co powinno już dawno wejść w twoje życie. A ty jednak tą przeszłością blokujesz. Co dla urodzonych znaku ryb w tygodniu dziesiątego szesnastego listopada. A dla Ciebie, droga rybo, rycerz buław. Bardzo szybko Ci ten tydzień minie. Bardzo. To będzie gwałtowny, chaotyczny, znaczy tak, przede wszystkim inaczej. Tu jest podróż, zmiana, czyli może być tak, że możesz się wyprowadzić, możesz gdzieś dojechać, możesz gdzieś wyjechać. Może być tak, że zmienisz samochód. Może być tak, że przesiądziesz się do y, komunikacji miejskiej na przykład. Może być właśnie albo zaplanowana podróż, która się zrealizuje, jakiś wyjazd, albo wręcz spontaniczny, nagły i niespodziewany. Taka decyzja, że jedziesz. Rycerz buław wpada w życie, namiesza, zamiesza i leci dalej. Dostarcza bardzo dużo emocji, dużo zamieszania. O nim się nigdy nie zapomina, jest to e, raczej pozytywna karta. Bardzo duże pożądanie, bardzo duże oddziaływanie e, kobiety na mężczyznę, mężczyzna na mężczyznę. Wiecie, e, tu chodzi o erotyzm. E, no takie, wiecie, taka mm, pożądanie od pierwszego wejrzenia. Karta mówi o tym, o energii takiej, tak jak powiedziałam, chaotycznej, zmiennej, nieprzewidywalnej. Dobrze, to jest tydzień i że ten tydzień zacznie się i zaraz się dla Was skończy, bo no, w takim chaosie i zamieszaniu ciężko jest funkcjonować na dłuższą metę. Ktoś w Wasze życie może wpaść, ale wpaść na przykład z, albo to będzie człowiek w podróży, z drogi, albo Wy gdzieś poznacie go, ją w drodze, w podróży.
Dużo się będzie działo, dużo energetycznie, w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo tu jest ogień, zadowolenie, radość, emocji bardzo dużo. Uważajcie na poparzenia wszelakiego rodzaju, na ogień. Także jeżeli ten rycerz wpadnie w wasze życie, jeżeli przyjdzie ktoś, kto was zafascynuje, zwłaszcza erotycznie, to, to nie będzie na długo. To już od razu mówię, że to nie będzie na długo, bo relacja w rycerzu buław jest tylko na chwilę. Dostarcza dużo, tak jak powiedziałam, emocji, dużo, dużo wrażeń, natomiast to nie jest na całe życie. Może być tak, że on wpadnie, wypadnie, potem znowu przyleci, znowu wyleci. E, On jest bardzo nieprzewidywalny. I w najmniej odpowiednim momencie dla Was sobie może właśnie figla strzelić i polecieć gdzieś dalej. Także taki bardzo chaotyczny dla Ciebie, droga rybo, dla Was, drogie ryby, chaotyczny, nieprzewidywalny, emocjonalny, zakręcony wręcz tydzień, ale z dużą ilością pomysłów, działań, prac. Wszystkiego dobrego.